Translatoryka na Uniwersytecie Gdańskim istnieje od kilkunastu lat. Prowadzimy studia na poziomie licencjackim, magisterskim i podyplomowym. Na studiach licencjackich, które cieszą się ogromną popularnością, w tym roku na przykład zanotowaliśmy dwudziestu pięciu kandydatów na jedno miejsce, oferujemy studentom ponad czterysta godzin praktycznej nauki przekładu i tutaj mogą uczyć się przekładu w różnych specjalizacjach, czy to tłumaczeń unijnych, czy prawniczych, czy literackich, czy ustnych, ekonomicznych. Na studiach magisterskich już sami studenci sobie wybierają i dobierają zestawy kursów, których się chcą uczyć. Podobnie zresztą jak na studiach podyplomowych, kiedy studenci wybierają wręcz wąską specjalizację, w której chcą się wyszkolić.
Studia podyplomowe translatoryka okazały się chyba dużym sukcesem, ponieważ na pięćdziesiąt miejsc, które oferowaliśmy, zgłosiło się ponad pięćset kandydatów. Zajęcia odbywały się w, w laboratoriach nowoczesnych, takie jak to, które w, w którym się znajdujemy. I uczyli profesjonalni tłumacze, którzy sprawdzili się sami na rynku, a w, uczyli przy pomocy oprogramowania komputerowego, które wymagane jest dzisiaj od tłumaczy. Studia mamy zamiar kontynuować w roku dwa tysiące jedenastym w, w czterech ścieżkach. Trzy są kontynuacją, to chodzi o przekład literacki, przekład ustny oraz lokalizację.
Studenci ścieżki Lokalizacja poznają tajniki tłumaczenia serwisów internetowych, gier komputerowych, oprogramowania, instrukcji użytkownika sprzętu komputerowego i wielu innych, zarówno od strony językowej, jak i technicznej. Nauczą się zarządzać projektem tłumaczeniowym i terminologią, a po ukończeniu tego kierunku będą specjalistami błyskawicznie rozwijającej się obecnie branży lokalizacyjnej.
Nowa jest ścieżka, którą nazywamy I T dla tłumaczy. Chodzi o technologie komputerowe wspomagające profesjonalnych tłumaczy.
Studenci ścieżki I T dla tłumaczy nauczą się, w jaki sposób, korzystając z technologii informacyjnej, poszerzyć swoją ofertę zawodową i tłumaczyć szybciej oraz efektywniej. Poznają najnowsze programy wspomagające tłumaczenie, nauczą się przygotowywać napisy do filmów, opanują umiejętność edycji e-booków oraz tekstów drukowanych.
Na ścieżce przekładu ustnego uczą tłumacze akredytowani przy Unii Europejskiej. Z kolei na ścieżce przekładu literackiego uczą najznakomitsi polscy tłumacze. To wszystko powoduje, że możemy być spokojni, że nasi absolwenci sprawdzą się na rynku krajowym czy na rynkach zagranicznych.
Naszym wybijającym się studentom oferujemy staże i praktyki w instytucjach, organach samorządu terytorialnego, w administracji państwowej, a także w wydawnictwach. Z przyjemnością możemy stwierdzić, że większość staży w wydawnictwach kończy się propozycją wydania książki przez naszych studentów. Wydaje nam się, że możliwość zakończenia studiów z własną opublikowaną książką w renomowanym wydawnictwie jest ogromną szansą dla naszych absolwentów, żeby zaistnieć na tym trudnym rynku.